Wymiana baterii w pilocie Ford Mondeo, Focus, Kuga. Bateria to jest 2032 CR. Tutaj dusimy z boku dwa guziczki. Jak je dusimy, to tutaj się odchyla. Widzicie? I podnosimy. Przy okazji tu jest schowany kluczyk zapasowy. Teraz cienki śrubokręt wkładamy tam do środka i przekręcamy. Przekręcając się otwiera. I wszystko. Bateria stara, plus na dole. Nowa bateria nie dość, że jest bardzo mocno zapakowana, żeby dzieciaki nie wyjęły, to jeszcze dodatkowo jest tutaj znaczek dzieci, children. Nie wiem, czy jest ostrość, czy nie. To jeszcze dodatkowo na dzieci jest zabezpieczenie w postaci naklejki i dopiero po zerwaniu przewodzi prąd, jest tutaj dostępny minus. I taką baterię dopiero wkładamy, tak jak wspominałem, plusem w dół. Tu i analogicznie odwrotnie. Cyk. Zaczynamy tutaj od tego ząbka. Zatrzasnęło. Wkładamy kluczyk zapasowy i rozpoczynając tutaj od tej strony, są takie haczyki, zahaczamy. Tutaj zaczask skoczy. O, jeszcze raz cyk, tu przytrzymujemy. Zaczask skoczył. Gotowe. Pilot złożony. Bateria działa. Można wydać klientowi samochód. Także jeszcze raz przypominam, 2032 bateria. Starą oczywiście utylizujemy. Jeśli podobają Ci się takie materiały, subskrybuj, dzwoneczek i tak dalej. Pozdro.